Dobry wieczór, kochani. W dzisiejszym inspirującym poniedziałku ujęcie numer 544 chyba. Przez cały ten miesiąc listopadowy w naszych spotkaniach nauczycielskich będziemy opowiadać o kartach pozytywnej dyscypliny, czyli to jest chyba taki produkt, który do tej pory w naszych spotkaniach był traktowany nieco po macoszemu przeze mnie, ale zrobiłam to celowo i z premedytacją, dlatego że ważniejsze było dla mnie to, żebyście najpierw dobrze zapoznali się z książką, z ćwiczeniami dla uczniów, po to, żebyście zobaczyli, jakie w ogóle mamy techniki, w jakich sytuacjach możemy je zastosować. A teraz będziemy mogli szczegółowo sobie o nich opowiedzieć. Co tydzień będę wybierała jakąś jedną kartę i dzisiejsza karta to pokazuj, o tutaj nie widać, pokazuj, że wierzysz. Cała specyfika kart polega na tym, że zostały ujęte 52 techniki i narzędzia w takiej właśnie bardzo, bardzo przyjaznej zresztą formie. Z przodu zazwyczaj jest jakiś żart, niektóre z nich to suchary, od razu uprzedzam, nie wszystkie również rozumiem, są one ściągnięte żywcem ze stanu, więc domniemam, że u nich poczucie humoru jest nieco inny. Natomiast ten żart jest całkiem, całkiem sympatyczny. Mamy tutaj osamotnionego nauczyciela, który mówi, że zamknę teraz oczy i zasłonię uszy. I jestem przekonany, że uczniowie, którzy zabrali moje krzesło i moje biurko, wiedzą, co trzeba teraz zrobić. I wydawałoby się, że okazywanie wiary w nauczyciela jest czymś, nauczyciela w uczniów jest czymś oczywistym. Rzeczywistość pokazuje, że nie do końca, niekoniecznie tak to wygląda. I w tym momencie chciałabym Wam też zacytować Dreikурsa. Jak większość z Was wie, Dreikurs jest jednym z ojców pozytywnej dyscypliny. Notabene bardzo, bardzo inspirujący pisarz też tak naprawdę, który wydał mnóstwo książek dotyczących rodzicielstwa, na podstawie których zresztą powstała pozytywna dyscyplina. I on powiedział, że dzieci nigdy nie nauczą się samodzielnego myślenia, jeśli wszystko będziemy robić za nie i podawać im to na tacy. Ja myślę sobie, że zarówno szkoła, jak i przedszkole są na tyle specyficznymi placówkami, że przyzwyczajamy uczniów do tego, że my za nich myślimy, może nawet nie robimy, ale my myślimy w taki sposób, że wydajemy polecenia zamiast zadawać pytań chociażby, że rozkazy, które dajemy im, oczekujemy, że będą wykonane bez względu na to, co dzieci na ten temat myślą, jakie mają pomysły na rozwiązanie danej sytuacji i to bardzo mocno zamyka. I z drugiej strony myślę sobie tak, jeżeli zależy Wam na tym tylko, żeby przekazać informację, czego Wy oczekujecie od uczniów, to jasne, to jest dobra droga i nie ma w tym nic złego. Natomiast jeżeli chodzi Wam o to, żeby budować u nich te życiowe kompetencje, o których tyle mówimy w pozytywnej dyscyplinie, aby budować w nich poczucie sprawczości, poczucie własnej wartości, no to wiara w to, że oni potrafią, jest absolutnie czynnikiem niezbędnym. I karta nasza podpowiada cztery takie bardzo ważne punkty. Jednym z nich to jest po prostu wyraź swoją wiarę, czyli na przykład wierzę, że jesteś w stanie wymyślić coś w tej sytuacji, albo wierzę, że we dwoje wymyślicie takie rozwiązanie, które nie będzie krzywdziło żadnej strony, albo po prostu wierzę w ciebie, czyli przypominanie uczniom o tym, że jesteśmy dla nich po prostu wsparciem. Drugą podpowiedź, którą mówi nam karta, to unikaj ratowania. Gdy wiesz, że uczniowie są kompetentni, ratowanie jest dla nich sygnałem, że w te kompetencje po prostu nie wierzysz. Zróbcie to najlepiej, jak umiecie, a wtedy wam pomogę. Czyli ja najpierw zakładam, żeby dzieci wykorzystały wszystkie swoje możliwości, a jest ich na pewno sporo, i jednocześnie pokazuję im, że jestem obok wsparciem i nie ma nic złego w tym, żeby prosić o pomoc. To absolutnie nie zaburza ani kompetencji, ani możliwości, tylko wręcz przeciwnie, czerpie się z jakiejś kompetencji, czerpie się z kompetencji proszenia o pomoc, gdy sytuacja tego wymaga. Trzecim takim punktem na karcie jest zaproponuj wybór. Czy chcecie, aby cała klasa pomogła Wam w czasie spotkania klasowego, czy wykorzystacie koło wyboru? Czyli mamy tutaj do czynienia znowu z sytuacją, kiedy dzieci są w jakimś konflikcie, prawdopodobnie w takiej sytuacji, kiedy rozwiązują ją z użyciem przemocy, czy to słownej, czy fizycznej. I my dajemy im możliwość wyboru, czyli znowu pokazujemy wiarę, że one są na tyle kompetentne, żeby znaleźć rozwiązanie w tej sytuacji, które oczywiście jest akceptowalne i w tym przypadku jest to omówienie danego problemu na agendzie spotkania klasowego lub koło wyboru, które zakładamy, że w klasie oczywiście koło mamy, czy też każdy uczeń ma swoje własne koło wyboru, które daje mu jakąś podpowiedź albo wskazówkę, co ewentualnie mogłoby w takiej sytuacji zrobić, co jest uzgodnione między nami, uczniami w klasie i co jest przez nauczyciela zaakceptowane. Ostatni punkt na tej karcie to wykorzystaj zachętę, aby wyrazić wiarę w zdolności ucznia. Zauważyłem, że wykonujesz to zadanie, chociaż jest dla ciebie trudne. Czyli tutaj zobaczcie, że mamy dwie rzeczy.
Stwierdzenie faktu pewnej rzeczywistości i podkreślenie jeszcze jakiejś trudności, która się w tej sytuacji znajduje. To znaczy, że trudności ucznia oczywiście, czyli po pierwsze ja widzę, czyli jestem uważna na to, co ty robisz. Po drugie, ta uważność była jeszcze głębsza, ponieważ zauważyłam, że to nie jest dla ciebie takie proste. I jednocześnie podjąłeś do tego wysiłek. I to jest to, co ja doceniam. I to jest to, co będę w tobie wzmacniać, co będę w tobie wspierać. Jak będziemy mieć kartę o błędach, to zobaczycie, jak to bardzo ładnie się łączy, że ja daję dzieciom wybór, który często jest ograniczony, daję dzieciom możliwość zdecydowania, które rozwiązanie będzie możliwie najlepsze w tej sytuacji i nadal daję im, nadal, nawet nie daję im, ale sam mam przestrzeń na to, żeby oni popełniali błędy i że w każdej sytuacji, w której się znajdą, to rozwiązanie może nie będzie idealne, może nie będzie takie, jak ja bym zdecydowała, ale to będzie ich rozwiązanie. I tylko rozwiązania, które będą dzieci, dają im takie poczucie, ok, jestem sprawcza, jestem kompetentna, potrafię wymyśleć, potrafię rozwiązać, potrafię zastanowić się i mieć refleksję w danej sytuacji, bo to jest chyba takie ważne. Wczoraj miałam takie spotkanie z rodzicami, które pokazało nam bardzo mocno, że jako dorośli i jako nauczyciele, i jako dzieci, no niestety zabieramy to myślenie dzieciom, bo jest łatwiej, bo jest szybciej i wydaje nam się, że po prostu jest lepiej. Jeżeli dzieci będą robić to, co mi się wydaje, że jest lepsze w danej sytuacji, mam takie poczucie, że no skoro jestem starsza, mądrzejsza, bardziej doświadczona, to że te rozwiązania będą lepsze. I pytanie, co to znaczy lepsze rozwiązania? Czy chodzi o takie idealne rozwiązania, czy chodzi o takie rozwiązania, które w danej sytuacji czegoś dzieci nauczą? Bo to jest taki bardzo ważny element pozytywnej dyscypliny, czyli dzieci z danych sytuacji mają uczyć się czegoś ważnego. I powróciłabym tutaj do naszych dwóch list, o których bardzo często mówimy, czyli o wyzwaniach, z którymi na co dzień się spotykamy. Tak naprawdę w bardzo wielu spotkaniach z naszymi dziećmi, w wyzwaniach w kontekście trudnych zachowań dzieci oczywiście i życiowych kompetencji, do których my dążymy, czyli to taka skrzynka z kompetencjami, z którą wyobrażamy sobie naszych uczniów za, nie wiem, 15, 20 lat, może 10, jeżeli macie już większych uczniów. I teraz w różnych sytuacjach, w których my znajdujemy się w relacji z danym uczniem, warto odpowiedzieć sobie na pytanie, czy moja reakcja buduje u uczniów jakąś kompetencję, czy raczej generuje wyzwania, z którymi ja zmierzam się każdego dnia. I jeżeli Jeżeli odpowiedź jest ta pierwsza, czyli że prawdopodobnie to, co ja robię, to buduje u dzieci coś ważnego, to to jest dobry kierunek. Nawet jeżeli wydaje Wam się, że to nie zostało idealnie rozwiązane i nawet jeżeli myślicie, że można by było coś inaczej, natomiast jeżeli Wasza reakcja spowoduje raczej to, że dzieci wykażą któreś z 4 R kary lub to, że dzieci zaczną korzystać z 4 błędnych strategii zachowania i te zachowania niepożądane będą się powtarzać, to znaczy, że to nie jest dobry kierunek. Ale wiecie, każdy ma prawo wyboru. Ja też jestem daleka od tego, żeby mówić, wszyscy musicie stosować pozytywną dyscyplinę i musi to robić zawsze, w każdym momencie idealnie, bo ja mimo tego, że jestem jedną z bardziej doświadczonych osób w tym, to i tak nie potrafię zawsze tego zastosować. Popełniam mnóstwo błędów, tylko to, co daje mi pozytywna dyscyplina, to przestrzeń na to, że nie muszę być idealna i że mogę czasem być zapracowana, że mogę czasem nie mieć przestrzeni na to, żeby powiedzieć swoim uczniom, tak, jak cudownie was widzieć, o niczym innym nie marzyłam dzisiaj, jak przeprowadzenie z wami lekcji, bo nie zawsze tak jest. Z zasady jestem nauczycielem taki, który bardzo lubi swoją pracę i uwielbiam swoich uczniów, co nie znaczy, że każdego dnia ten mój słój, wiecie, moich zasobów jest pełny i możliwości dla nich i otwarcia. Te karty pozwalają mi sobie przypomnieć tak naprawdę, do czego ja zmierzam, a biorąc pod uwagę, że jest ich 52, to naprawdę jest duża możliwość korzystania z nich, czerpania, inspirowania się, bo też widziałam różnych nauczycieli różnie korzystających z nich, wykorzystujących ich na spotkaniach klasowych, uczniów, nauczycieli, którzy dają te karty w ogóle uczniom w różnych sytuacjach, aby oni sami szukali rozwiązań. Warto mieć je na biurku, słuchajcie, to jest coś, co ja bardzo często mam, bo w momencie, kiedy już nie wiem, co zrobić, nawet, słuchajcie, losowo wybieram jakąś kartę i nieważne jest, czy trafię w to, co jest adekwatne do danej sytuacji, ale samo sięgnięcie do nich przypomina mi, do czego ja zmierzam, czyli że zmierzam do budowania tych życiowych kompetencji, a nie do tego, żeby te zachowania zniwelować, bo najczęściej, jeżeli skupiam się tylko na zachowaniach, to prawdopodobnie spowoduje to ich generowanie albo jakby powtarzanie tych zachowań, albo nawet generowanie innych. I w tym sposobem po prostu zamkniemy się w jakimś takim błędnym kole zachowań, z których trudno jest wyjść. Czyli słuchajcie, podsumowując dzisiejsze inspiracje kartowe, pokazuj, że wierzysz, Pokażcie to, że błędy są okazją do nauki, że wiara w uczniów jest czymś u Was naturalnym i oczywistym i to nie znaczy, że oczekujecie od nich bycia idealnym, ale bycia po prostu sobą, a we współpracy z Wami na pewno uda się im zbudować pewne poczucie wartości, sprawczości i kompetencji, które pomogą Wam w tych różnych sprawach zadziałać. I to, słuchajcie, na dzisiaj już wszystko. Spotykamy się w kolejny poniedziałek na kartowych inspiracjach i na następnym spotkaniu live'owym. Sylwia Anderson-Hanney, życzę Wam przyjemnego tygodnia i do usłyszenia.